Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować dżem truskawkowy. Do przygotowania będziemy potrzebowali jeden kilogram truskawek, sześćset gramów cukru, ale można użyć mniej, to jest kwestia gustu, sok wyciśnięty z dwóch cytryn, około osiemdziesiąt mililitrów. Umyte i oczyszczone z szypułek truskawki kroję na mniejsze kawałki. Pokrojone truskawki zasypuję cukrem, dodaję sok z cytryny, dokładnie mieszam i odstawiam na około dwie godziny, żeby truskawki puściły sok. Teraz garnek stawiam na gazie i smażę dżem. Gdy dżem się zagotuje, zmniejszam płomień i smażę około sześćdziesięciu minut na wolnym ogniu. Długość smażenia zależy od tego, jak gęsty chcemy uzyskać dżem. Czym dłużej smażymy, tym gęstszy będzie dżem. Aby sprawdzić, jaką konsystencję będzie miał dżem po wystudzeniu, można przeprowadzić test zimnego talerzyka. Na mocno schłodzony talerzyk nakładam kilka kropli dżemu i po wystygnięciu dżem będzie miał taką konsystencję jak na talerzyku. Jeżeli jest za luźny, to nadal smażymy i ponownie sprawdzamy. Gorący, gotowy dżem przekładam do wcześniej wyparzonych i osuszonych słoików. Najpierw nakładam po łyżce dżemu, aby ogrzać słoik i następnie dopełniam. Brzeg słoika dokładnie wycieram i mocno zakręcam wieczko. Słoiczki odstawiam na ściereczkę do góry dnem i pozostawiam do wystudzenia.
Jeżeli jakiś słoik nie złapał, odskakuje wieczko lub przecieka, to należy słoiki zapasteryzować lub gdy nie jesteśmy pewni, czy nasze słoiki złapały, to możemy je wszystkie zapasteryzować. Słoiki wstawiam do garnka wyłożonego ściereczką. Oddzielam je między sobą ściereczkami i zalewam je trzy czwartych wysokości słoików letnią wodą. Garnek stawiam na gazie i gdy woda delikatnie zaczyna się ruszać, to zmniejszam płomień i pasteryzuję w zależności od wielkości słoików. Od piętnastu minut małe słoiczki do trzydziestu duże słoiki. Po pasteryzacji słoiki układam na ściereczce do góry dnem i pozostawiam do wystygnięcia. Dżem jest gotowy, życzę udanych przetworów.